Cześć moi drodzy, tutaj Konanek w takim troszeczkę nietypowym filmiku. Chciałem po prostu pogadać z wami szczerze od serca. W międzyczasie w tle możecie sobie obejrzeć parę takich fragensów, które mi się udało zdobyć w World of Tanks Blitz, o którym mówiłem w jednym z ostatnich odcinków. Swoją drogą, tutaj jeszcze mój nick jest stary, taki trochę dresiarski, bo wiecie, Sebix, te sprawy, nie? Chciałem z wami pogadać na temat ogólnie YouTube'a i Twitcha, ponieważ ostatnio więcej czasu spędzam na Twitchu, a to przez to, że właściwie w Counter-Strike'u zrobiło się bardzo, bardzo dużo cheaterów i zresztą jak sami jesteście w stanie zobaczyć, jeżeli oglądacie moje nadzory, no to praktycznie mam stuprocentową skuteczność w znajdywaniu haksów. To niestety nie wróży dobrze Counter-Strike'owi i niestety nic, absolutnie nic Valve z tym nie chce zrobić od właściwie zawsze. Wiedzieli o tym, że są cheaterzy i które konta są cheaterów, ale niestety z tym nie robili absolutnie nic. Czy to dobrze, czy to źle? Sam nie wiem. Um, tak jeszcze cofnę się może do tego gameplayu z czołgów, który widzicie. On był nagrywany na moim telefonie, więc rozdzielczość nie jest super ekstra. Miałem w planach po prostu wrzucić wam odcinek właśnie z czołgów, z tym, że no, jak sami widzicie, tak jak też już powiedziałem przed chwilą, ta jakość nie jest dobra i po prostu zainstaluję sobie czołgi na komputerze i wtedy może coś ten teges. Ale jeżeli chcielibyście ze mną w nie zagrać, to bardzo was zapraszam do dodawania mnie. Od czasu do czasu pojawia się mój nick, to jest Sebastian Podłoga Anus Podłoga Destroyer. Tak więc jeżeli tylko będziecie chcieli, to zapraszam, zagrajmy sobie w coś. Um, ale wracając do Counter-Strike'a i wszechobecnych cheaterów. E, tak naprawdę za każdym razem jak wchodzę na, na skrzydłowego, um, najczęściej jest to widoczne na streamach, to niestety gram jeden, dwa mecze, ewentualnie trzy i wychodzę, przez to, że raz, nie gram już dosyć dużo w tego Counter-Strike'a, więc też ten jakiś tam powiedzmy skill, którego kiedyś miałem, um, nie jest tak, nie wiem, wyćwiczony, nie został mi. Wiecie, ja nigdy nie grałem dobrze, ale po prostu teraz czuję, że to jest jakieś dziwne załamanie, że po prostu nie umiem nawet w nikogo wcelować, albo ktoś celuje do mnie przez ścianę i to jest dla mnie no dosyć niefajnie, wiecie. Dlatego też przerzuciłem się na Valoranta, z którego zrobię wam później odcinek. Będę starał się tam wam opowiedzieć mniej więcej o tej grze, co się dzieje, jak się robi. Mam nadzieję, że ukaże się już, dla was to będzie jutro, dla mnie to jest jeszcze czwartek, bo nagrywam to dla was we wtorek, żebyście coś mieli na środę, no bo kurczę, w zeszłym tygodniu mieliście bardzo, bardzo mało filmów, przez to tylko, że, że miałem usuwanego zęba jednego i, i Twarz miałem zaszytą <laughs> i po prostu im dłużej mówiłem, tym bardziej mnie bolało i też nie było to zbytnio wskazane, żebym mówił, także wiecie. Co wam mogę jeszcze powiedzieć na temat Valoranta? Na pewno to, że gram w nim z, właściwie z pasją maniaka na streamach. Tak więc jeżeli tylko chcecie sobie popatrzeć, jak ta gra wygląda, to zapraszam was na mojego Twitcha, do którego link znajdziecie w opisie. Tam też będziecie mogli sobie obejrzeć jeszcze zapisy streamów różnych, na których grałem właśnie w Valoranta, czy to sam, czy z Porkiem, czy z Tomixerem. Grę naprawdę wam polecam ściągnąć. Zapowiadała się bardzo fajnie. Mi od początku jakby nie podobała się tak super, super, ale powiem wam, że się bardzo w nią wciągnąłem. Tak więc myślę, że będę wrzucał filmiki właśnie z Valoranta, którego jesteście w stanie już sobie zobaczyć tutaj w tle. No i co wam mogę powiedzieć? Tak sobie jeszcze myślę o jakiejś nowszej serii, jeżeli chodzi o gry single, ponieważ jak wiecie, przeszedłem już Dead Space'a i teraz na razie zapytałem was właściwie, w co byście chcieli, żebym zagrał. No i niestety odpowiedzią, odpowiedzią na to moje pytanie był Gothic, którego, przepraszam was, ale nie będę grał, po prostu mi się nie chce. I zastanawiam się, czy wolelibyście jakiegoś R P G, czy strzelankę, czy horror. Ja szczerze mówiąc mam pomysł praktycznie na każdą z tych gier. Z tym, że nie wiem, co byście chcieli obejrzeć. Na pewno do Project Cars muszę w końcu wrócić i coś muszę nagrać, bo um, zrobiłem sobie tutaj za długą przerwę, niestety. Ale to spokojnie. Podliczę też wreszcie to, ile nam się udało przejść, przejechać właściwie wyścigów, ile nam się udało przejść tych, tych turniejów, pucharów podczas samych wakacji. Tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że będziecie chcieli dalej mnie oglądać, nawet pomimo tego, że tak siedzę i biadolę nad tym, że o, nie nagrywałem, bo nie mogłem, albo uznacie pewnie, że nie chciałem, albo jeszcze coś innego. W każdym razie, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za tak dużą liczbę subskrypcji i tutaj, i na Twitchu. Na Twitchu tych, tych subskrypcji mi przyszło niedawno całkiem sporo, bo aż pięć. Możecie się ze mnie śmiać, ale dla mnie to jest naprawdę dużo. Tak więc mogę wam powiedzieć tylko tyle. Ja sobie gdzieś tam dalej będę coś tworzył i mam nadzieję, że wam to się spodoba. Tak jeszcze na szybko wam dorzucę, że jeżeli macie tylko Operę G X, to warto sprawdzać, jakie są darmowe gry, ponieważ ja dzisiaj wszedłem i jakby to powiedzieć, wziąłem sobie gry o wartości, czekajcie, szybka matma, czterysta sześćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt złotych za darmo, ponieważ trzy gry teraz na Epiku są darmowe. Pierwsza to jest Football Manager dwa tysiące dwadzieścia.
Zabiję, wiesz, tak dla sportu.
Um, jest, <clears throat> jest jeszcze Watch Dogs dwa w zwykłej edycji za darmo, ale są też edycje te deluxe i specjalne za jakieś tam pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych. No i jest jeszcze gra, która trochę mi przypomina Machinarium, taką przygodówkę bardzo fajnie narysowaną. Tak więc myślę, że w coś z tego będziemy sobie mogli pograć. Także ja wam, moi drodzy, bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Bardzo wam też dziękuję za tak liczne oglądanie przedostatniego nadzoru. Mam nadzieję, że ostatni też się dorobi takiej widowni, bo jak wiecie, dla mnie czterdzieści obejrzeń to jest naprawdę sporo. Do tego tych łapek tam nastukaliście tyle, że ja jestem pod wrażeniem i, i jestem mile zaskoczony. Tak więc stanęło na tym, że w miejsce Counter-Strike'a przyjdzie Valorant. Tak jak widzicie tutaj już od paru minut, Valorant jest grą, w której każdy musi sobie kupić jakąś broń. Tych broni nie ma jeszcze ogromnie dużo, ale są przynajmniej dwa typy, nie dwa typy, to są dwa egzemplarze, albo właściwie dwa modele broni jednego typu. I Valorant o tyle jakby jest fajniejszy niż Counter-Strike, że każda z postaci ma swoje unikalne umiejętności. I dla jednej jest to na przykład rzucanie, tak już przekładając na język Counter-Strike'owy, rzucanie fleszy. Tak jak widzieliście tutaj w poprzedniej rundzie, ja bardzo ładnie siebie sam zafleszowałem, ale na przykład jedna postać może podnosić upadłych, znaczy poległych swoich teammateów. I to jest jeszcze dobre w tej grze, że każdą z tych umiejętności trzeba sobie kupić na starcie. Oczywiście strefa kupowania jest tak naprawdę, e, to nie ma strefy. Strefą kupowania jest cała, cała mapa. Tak więc chodzi o to, że dopóki wam nie upłynie czas na, na zakupy, to możecie kupować absolutnie wszędzie. Później to już jest niemożliwe. I tu jest taka różnica co do Counter-Strike'a, że w Counter-Strike'u jak rozpoczęliście rundę, to jeszcze było parę sekund na kupowanie, przynajmniej w tych starszych, bo teraz w Global Offensive już jest to zrównane razem z tym freeze time'em na początku rundy. Tak więc to jest jedna z, z takich większych różnic. Druga to oczywiście grafika. Tutaj nie ma nic z realizmu, to jest bardziej kreskówkowe. No i też dzięki temu, że to jest kreskówkowe, to jesteście w stanie odpalić tą grę na ziemniaku i ona będzie chodzić dobrze, nie tak jak Counter-Strike, że wiecie, macie sprzęt za kilka tysięcy złotych, a on ledwo wam wykrzesze dwieście F P S-ów, jak sobie wszystko łączycie na maksimum, bo skórki, skórki, jeszcze raz skórki, tak? Oczywiście w Valorancie również obcujemy z wizualnymi ulepszeniami broni, które no, tak jak to powiedziałem, są tylko i wyłącznie wizualne, więc nic to nam tak naprawdę nie da, jeżeli nie potraficie strzelać, jeżeli nie umiecie grać z zespołem, no to niestety przegracie. Chociaż Da się tutaj wygrać, wygrać wiele rund, będąc dobrym, przynajmniej na tym początku, na którym ja jeszcze jestem. Bo nie mogę powiedzieć, że gram w tą grę długo. Rozegrałem, nie wiem, może pięćdziesiąt meczy, sześćdziesiąt meczy, może coś takiego i powiem wam, że naprawdę się wciągnąłem. Tak więc, moi drodzy, żeby nie było za długo, tutaj macie koniec właściwie z meczu, który miał być naszym ostatnim sporkiem i faktycznie wtedy był, tylko że potem jeszcze zagraliśmy parę godzin później, ale clue tego jest takie, że mieliśmy cztery minuty, pięć minut na trzy rundy, czy trzy minuty na trzy rundy, coś takiego. I pork wszystkie, a zresztą zobaczcie sami. Nie wiem, czy na B nie pójdą podłożyć. Weź tam się cofnij. Tutaj się przebiegnij. A, coś jednak A.
Nie żyje!
Ja muszę się uleczyć. Musimy to ugrać, już plantują.
Spike podłożony.
Czekaj, ja wybiję pierwszy. Bo to nie ma co. Tak.
Górę.
A, zabili mnie, po prawej zaraz masz.
Został jeden gracz.
W rogu. Rogu. Dobra.
Rozpętam ogień!
Został jeden
Dobrze.
Jezu!
Panie, panie. Idź pan. <laughs>